Nie żyjąc razem, No Do zobaczenia jeszcze. Ciao, Hieronimie, wiem, że jesteś poza miastem, ale bardzo bym chciała z Tobą porozmawiać. Mieliśmy się wymknąć z przyjęcia, ale przez moją siostrę mi się nie udało. Wciąż jest na to czas. Nie sądzisz? Całuję mocno. Zadzwoń do mnie, kiedy odsłuchasz tę wiadomość. Nie to szlak. Mam ochotę Cię zobaczyć, być z Tobą. Znowu wygrałem. Co Ci jest? Nic nie mówisz? Wczorajsze spotkanie było nieudane? Jesteś smutna i zamyślona. Jestem smutna, bo... bo nie chcę ukłamywać ani ciebie, ani siebie. Usiłowałam się w tobie zakochać, ale niestety nie mogę. Wybacz mi. Dlaczego to mówisz? Wybacz. Uwielbiam cię, ale to nie jest miłość. Nie mogę być dłużej twoją dziewczyną. Mogę sama. Pozwól, że choć raz cię porozpieszczam. Ile razy karmiłaś mnie, kiedy byłam mała? To co innego, bywasz dzieckiem. Ale dobrze, masz rację. Pozwolę się rozpieszczać, tylko najpierw powiedz, kto przyniósł te kwiaty. Są piękne. Nie wiem. Ale jest kartka z napisem anonimowy przyjaciel. To chyba jakaś pomyłka. Ale skąd? Jest twoje, the... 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 twoje imię. Ah, agata. Nie sądzę, żeby w szpitalu było wiele lupi... kobiet o tym the... imieniu. That... <laughs> <laughs> ja nie mam żadnego przyjaciela. To pewnie żart. Przysięgam, że nie. Ktoś przyniósł te kwiaty, kiedy byłam w kawiarni. Gdybym mogła, zakochałabym się w tobie. Ale szkoda, żebyś tracił na mnie czas. Wiem, że serce nie sługa. Ale mieliśmy dać sobie trochę czasu. Co się zmieniło? Nie chcę cię krzywdzić. Przedłużenie tego nie ma sensu. Uwierz mi. Wyjeżdżam z ojcem na kongres. Nie będzie nas kilka dni. Wykorzystajmy ten czas, żeby się przekonać, jak znosimy rozłąkę. Ja nie potrzebuję czasu, jestem pewna. Może w obawie przed całkowitym rozstaniem. Zatęsknisz za mną i stanie się to, o czym tak bardzo marzyłem. Renata. Bardzo bym chciała, ale jestem pewna, że nic z tego nie będzie. Dokończymy tę rozmowę, kiedy wrócę. Jeśli nic się nie zmieni, zakończymy ten związek i powiemy o tym wszystkim. Zgoda? De acuerdo. Pues ahora sí que me dejaste sin nada. Niedawno mówiłeś, że zrobisz wszystko, by ratować swoje małżeństwo, bo nareszcie masz rodzinę, o jakiej marzyłeś. Usiłowałem, ale przestałem się oszukiwać. Nie mogę wskrzesić miłości do Filii. Nasze małżeństwo rozpada się coraz bardziej. To było do przewidzenia, bo do tanga trzeba dwojga. Nie można być z kimś na siłę. Wiem, że zrobiłeś wszystko, by wytrzymać z finą, ale czasami dobre chęci nie wystarczą. Zadowalałem się radością z posiadania rodziny, ale coś się we mnie zmieniło i teraz tym nie wystarcza. Chcę przewartościować swoje życie. Co masz na myśli? Wiesz, ile firma dla mnie znaczy, ale praca to nie wszystko. Kiedy poznałem Rehinę, zrozumiałem, jak ważne w życiu jest posiadanie innej pasji, która daje prawdziwą i głęboką satysfakcję. Rehina ci to uświadomiła. Nie przeinaczaj tego tak jak Fina, która jest o nią zazdrosna. Ale wiesz co? Po raz pierwszy w życiu zgadzam się z Twoją żoną. Mówisz, że Rechina nie ma nic wspólnego z Twoją decyzją. Ale to oczywiste, że pani Soberon coś w tobie rozbudziła. Choć to jeszcze nie miłość. Tak. Rechina obudziła we mnie chęć znalezienia nowego życiowego celu, który byłby dużo ważniejszy od pracy. A co mówi Fina o separacji? Nie przyjmuje do wiadomości, że przestałem ją kochać. I nie zgadza się na separację. To co będzie? Wyprowadzę się z domu, jak tylko omówię z nią szczegóły związane z tą decyzją. Ale wiesz, że Twoja decyzja może zaszkodzić związkowi Matthiasa z Renatą. Tak. I dlatego chcę porozmawiać ze swoim synem. Wszyscy wiemy, jak złe są stosunki filmy i Renaty. Zwłaszcza po tym, co się wydarzyło na przyjęciu. Dlatego od tej strony nie spodziewam się kłopotów. Zgoda. Problem byłby wtedy, gdyby Matias zakochał się w Robercie. Na no szczęście zakochał się w Renacie. Nie możemy opuścić lekcji angielskiego. Zadzwonię później. Gdzie jest pan Cita? Na targu. W pralni zostawiłam rzeczy do prasowania. Dobrze, jak tylko wyprasz to. Nie. Teraz rusz się. Czy mogę rozmawiać z panią Rechiną? To ja. Czym mogę służyć? Potrzebuję pomocy. Jestem zrozpaczona. Nie wiem, czy urodzić dziecko, czy nie. Boję się, bo jestem sama na świecie i mogę sobie nie poradzić. Na pewno sobie poradzisz. W ośrodku wytłumaczymy ci, jak. Wstydzę się iść do ośrodka, bo będziecie mówili, że jestem złą matką. Nikogo nie osądzamy. Nie martw się. Musisz przyjść, żebyśmy mogły porozmawiać i zastanowić się, jak ci pomóc. Nie mogłybyśmy się spotkać w innym miejscu, tylko pani i ja, ale... Tylko Pani odważa się opowiedzieć swoje przeżycia. Będę wolna między pierwszą a drugą. Możemy się spotkać w kawiarni na wprost ośrodka. Nie, wolę gdzie indziej. Gdzieś, gdzie nie będzie ludzi. Jestem bardzo wstydliwa. O tej porze w ośrodku nie ma nikogo. Przyjdź do mnie i zastanowimy się, co dalej. Spotkajmy się o wpół do drugiej na rogu przy ośrodku. Dobrze. Jak się nazywasz? I po czym cię rozpoznam? Ja panią rozpoznam. Widziałam panią w telewizji. Proszę czekać na rogu koło ośrodka. Proszę przyjść, bo od Pani zależy moja przyszłość. Przyjdę na pewno.